Cześć, czołem. Wysiadłem właśnie z autobusu po to, żeby tylko i wyłącznie zgarnąć tego boksa. I oddałem w tej chwili, centralnie wychodzę po oddaniu krwi i wydaje mi się, że to jest po prostu jakaś nagroda. Ale tego Pokemona podczas tego eventu strasznie ciężko znaleźć. Więc zobaczenie jego nawet na nearby po prostu spowodowało mnie nic innego jak po prostu chęć wyjścia z autobusu, mimo że tak naprawdę kolejny mam za pół godziny. No dobra, przesadzam, za 5 minut. <laughs> Ale to mi wystarczy tak naprawdę, żeby teraz właśnie iść w tym kierunku i zgarnąć tego boksa. Najrzadszy Pokemon podczas tego eventu i prawdopodobnie przez długi, długi czas. Bo jak na evencie jest mega rzadki, to sobie wyobraźcie, co będzie później. A on jest dobry w drugiej formie ewolucyjnej na PvP. A w najwyższej formie jest czwartym najsilniejszym Pokemonem typu lodowego. Więc zmieniamy aplikację, w sensie z kamery i łapiemy. Oczywiście na Candy będziemy musieli łapać, on jest typu smoczego, ale czyli nie mam mega odpalonego, to powiedzmy Salamensa. Ten jest na mega, mega jest. On jest typu smok i typu lód, albo chyba podstawa tylko smoka. Powinien się pojawić, jest. Fajnie, gdyby jeszcze ten Freakbox był, co ja wam powiedzieć, na Great League. Chociaż przy 702 CP to może być kiepskie. Mega jest, żeby nie uciekł. Pierwszy raz go łapię na ekscelencie. Nice, nice, nice. I siedzi w pisik. <laughs> Ale fajny początek dnia. Trixbox, najrzadszy. I IV. Pretty solid, pretty solid, nie będę narzekał. Ale się udało. Oczywiście już nie jest to ta sama lokacja co przed chwilą, tylko o co najmniej chyba 8 przystanków dalej. Jednakże jest to oczywiście punkt, który też zasłynął po wielokroć na moim kanale, ale jednocześnie też powstała nowa ścieżka. I oczywiście o ścieżkach teraz chcę porozmawiać z wami, bo wciąż mam wrażenie, że routesy, czyli ścieżki, jest to najgorszy feature kiedykolwiek wymyślony w Pokemon GO, bo sam feature jest świetny. Prezentacja nowego Pokemona, komórki, które są rzadkie, dla niektórych są bardziej, dla niektórych mniej. Showcase'y w tej chwili, w mojej opinii, jeśli chodzi o showcase'y, to jest jeden z takich super ekstra, bo wciąż szukamy naszych Pokestopów, na których możemy rywalizować. Fajna ta akcja jest. Dla tych nawet, którzy nie lubią rywalizacji ogólnie w świecie, to rywalizacja na takim poziomie jest mega spoko. Wciąż jest to po prostu sytuacja ekstra. 806 moje. Niewiele, ale zawsze. Mamy 3 ścieżki. Wyścigi routy. To jest ścieżka tutaj, gdzie jestem. Musimy się cofnąć kawałeczek, ale cała prosta droga.
Do końca aż too far away. Jednakże to nie koniec, jeśli chodzi o narzekanie. Pamiętacie moją ścieżkę, którą stworzyłem kiedyś, w momencie, kiedy tylko wypuścili sam feature. Stworzyłem ścieżkę najkrótszą i najbardziej głupią, jaką tylko można było. I wam powiedziałem nawet na live'ie, że ona jest zepsuta, bo robiąc ją 30 razy, zdobywając złoto na niej, samej sobie, nie trafiłem na ani jedną komórkę, na ani jeden spawn. I oczywiście zgłosiłem to do Niantic, że ej, tu coś jest chyba nie tak, po prostu jest zepsuta, no bo nie otrzymam ani jednego tutaj, ani jednej komórki, ani jednego spawnu. No i zamiast naprawić, usunęli. Także Niantic postępuje ewidentnie w taki sam sposób, jak większość deweloperów. Czyli jeżeli coś nie działa, to należy trzy rzeczy usunąć, niżeli to naprawić. No ale tak to funkcjonuje. Jaki Bęcwał zrobił to w ten sposób? Jarosław 0028. Przecież każdy trzyma się na Pokestopie tutaj, a nie pojedzie do końca drogi, żeby zacząć ścieżkę. Także pierwsza oznaka, czy wasza ścieżka jest działająca, czy też nie, to jest to, że jeżeli przejdziecie ją raz, to albo, znaczy za pierwszym razem nawet, to musicie mieć spawn Pokemona, albo komórkę. Jeśli nie spotkacie jednego Pokemona nawet oznaczonego znaczkiem, że to jest ścieżkowy, to znaczy, że ta ścieżka jest zepsuta i należy ją zgłosić, żeby usunęli, bo i tak ktokolwiek ją zrobi, nie otrzyma komórki lub też nie otrzyma spawnu Pokemona. A to jest główny czynnik, który pozwoli wam tylko oznaczyć, czy jest sens na to, żeby poświęcić temu czas, czy też nie. Także bądźcie mili dla innych trenerów, jeżeli takie coś zauważycie, po prostu zgłoście to, że ścieżka nie działa. Ja nie jestem jedyną osobą, która uświadczyła sytuacji, gdzie Niantic usunął im ścieżkę. Tylko jest wiele takich osób i wśród nich należy do nich taka jedna osoba z Ameryki, nie Ameryki, tylko z Australii, której ścieżkę przeszło raptem mówię, 91 tysięcy ileś tam osób. I tą ścieżkę usunęli. Na chwilę obecną na Androidzie wyszła nowa aktualizacja dla tych takich nowszych telefonów lub też tych, które spełniają warunki konkretne. I na chwilę obecną w naszej aplikacji mamy możliwość zobaczenia, ile trwają nasze boksy. Czyli powiedzmy, niektóre są eventowe, niektóre są dzienne. I te dzienne nie są oznaczone, bo one są losowane przez tryb AB, w systemie AB, czyli takim, wiecie, po prostu generowanym AI trochę, nawet w pełni. Ale pod niektórymi boksami zobaczycie ilość dni.
Oczywiście na ekranie zobaczycie teraz ilość dni, ile zostało do ich po prostu wyłączenia. Kolejnym ciekawym featurem jest to, że w końcu pomyśleli o tym, że nie każdy lubi AR system i ogólnie zdjęcia, które zaśmiecają wasz telefon. I oczywiście w większej mierze ja każdemu polecam, kogo spotykam, żeby po prostu w momencie, kiedy macie możliwość po prostu korzystania z feature'u AR, czy to do zdjęć na Pokémon i tak dalej, po prostu wyłączyć dostęp do aplikacji, żeby nie mógł że tak powiem, wasza aplikacja Pokemon Go robi zdjęć. Robi tak naprawdę tylko wykorzystuje kamerę do cyknięcia zdjęcia, ale nie do zapisywania jego na telefonie. Jest, widzieliście to w tej chwili, jest spawn ze ścieżki. Przeszedłem ścieżkę od tyłu i dostałem spawn Pokemona, czyli ta teza, która nam mówi o tym, że nie można zdobyć komórki idąc od tyłu, właśnie jest zniszczona, bo dostałem Pokemona regionalnego. Oczywiście cechuje się tym spawn naszego Pokemona na ścieżce, że zawsze ze ścieżki otrzymuje się Pokemona regionalnego. Także osoby, które przyjeżdżają do waszego kraju, do Polski, mogą trafić na Mr. Mime'a, na Soka, na właśnie z Zangusa, czy jakieś inne jeszcze Pokemony, które u nas są. Także jest to duże prawdopodobieństwo, że w tej chwili przejdę do końca, wykonam trik, popularny trik właśnie na znalezienie komórki Zygarde, ale on się nie zrealizuje, bo jest albo komórka, albo spawn Pokemona. Pokemonów oczywiście dodatkowo nie widzę. To jest koniec ścieżki i wykonujemy trik. Wyłączam aplikację, spauzowaliśmy ścieżkę. Jak widzicie, znaczek w tej chwili widać dopiero. Odpauzowujemy. Nie ma! Pierwszy raz w ogóle. Jak widzicie w tej chwili. Pierwszy raz w ogóle tą ścieżkę wykonałem. Elit! Elit TMK! Cały czas robię trady po 100 dziennie. Po 100 dziennie robię trade'ów i wciąż łapię ponad 100 poksów dziennie. Polowałem niesamowicie na to, żeby trafić setkę Fuecoco. Nawet czy to z trade'u, czy też nawet na dziko. Tak mi się do tej pory jeszcze nie udało. Jednakże udało mi się innego trafić tutaj setkę. I oczywiście z questu, którego się nie spodziewałem, że trafię. Jest to nikt inny jak Quaxly. Mój ulubiony Quaxly, ten, którego oczywiście wybrałem jako startera z generacji 9. Jest setka. A i taka ciekawostka. Wiele osób może tutaj wykorzystywać Go Plus Plusa na dowolne momenty łapania wszelkich Pokemonów, czy to Incensa, czy to tutaj z Daily Incensa, czy to czegoś tam innego. To od razu wam mówię, że nie zawsze jest to fajne. Nie zawsze się to opłaca robić. Czemu? Powiem wam jedno.
Jest taki box, jeden jedyny, którego wam nie polecam używać wraz z połączeniem w Go plus Plusa. Jest to oczywiście Gimmighoul Box. Gimmighoul Box służy do tego, żeby łapać boxa, ale wykorzystując tutaj technikę Nice'a, Greata i Excellenta. I w momencie, kiedy nie rzucacie Excellenta, ani Greata, ani Nice'a, czyli wykorzystując Go plus Plusa lub jakiegokolwiek innego autołapacza, to nie otrzymacie Gimmighoul Coinów. Możecie złapać wszystkie Pokemony używając Master Balla, sorry, Ultra Balla. To nie otrzymacie możliwości zgarnięcia właśnie Gimmighoul Coinów. Jeżeli ten konkretny box zamierzacie otworzyć i coś z niego wyłapać, to po prostu łapcie z palca. To nie jest dużo, to jest pół godziny. Wiem, że to nie jest czas Daily Incense'a, 15 minut, ale zawsze. Jeżeli ktoś chce spotęgować swoje działania dzienne, no to godzina na Daily Incense, na dodatkowo tutaj Gimmighoul Coin Box, w tym przypadku był bug, Golden Bug, to polecam wam. Leczonki XXS, XXL, nawet mam prawie setkę, więc ewolucja wersji żeńskiej i męskiej. I też mam w ogóle, uwaga, uwaga, mam, zaraz też muszę się pochwalić. Mam idealne sztuki po PvP obecnie wielu Pokemonów, które oczywiście łapałem w trakcie tego eventu i pierwszego i drugiego. I mamy kolejną sztukę, jak widzicie, patrzcie, ile mamy tych fajnych. I to jest Ultraliga. Ultraliga. Taram! Jedynka. To jest rank 1 Ultraliga. Oczywiście nigdy tego nie wykorzystam prawdopodobnie. <laughs> Bo kto leczonka będzie używał na Ultralidze, nie? Ale mam. Jeżeli coś tam wprowadzał w przyszłości, będę przygotowany na to. A czyli to jest kolejna laska. O, w mordę. <laughs> Nie chciałem kolejnej laski. To jest laska. I powiem wam, że koleś wygląda bardzo podobnie, tylko że ma klapnięte oko. Ucho, sorry, ucho. Mam rank 1 w Quaxly, rank 1 Quaxly, rank 1 Pawmi i rank 1 właśnie ewolucję, czyli to jest Oink Oinka. No i na koniec jeszcze zgarniemy oczywiście Fuecoco i próbujemy na zakończenie odcinka zrobić tą samą ścieżkę, tylko że z właściwej strony. Od strony nierewersowej. I mam nadzieję oczywiście, że trafię komórkę. Idąc z legitnej strony jest regionalny. Ale nie tego się spodziewałem. Jeszcze spróbujemy po sam koniec zobaczyć, czy się uda. Może jeszcze komórka nie jest stracona. Jest drugi moment historyczny. Jest drugi regionalny. Pansear jest drugim regionalnym na tej jednej ścieżce. I to już jest końcówka, więc pause route wyłączamy. Nie ruszamy dupy z miejsca i włączamy jeszcze raz. Tutaj też nie ma i nie będzie. Były dwa spawny Pokemonów, mogły być dwie komórki. Jednak były dwa spawny.
Jest albo spawn, albo komórka. U mnie były dwa spawny niestety. Tyle z mojej strony, dziękuję za uwagę i widzimy się następnym razem. Trzymajcie się. Heja!